Witam widzów w grze Westland Survival. W tym odcinku zaatakuję inny sojusz, może dwa. Nowych widzów zachęcam do subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco z odcinkami z tej gry. Dziękuję bardzo. Tutaj trzeba iść do przybiegłej Ginny. Tutaj kupić. Znalezione bazy rywali możemy kupić za 200, potem jest 400 i 600. Widzicie? Zobaczę, że nie ma przeciwników. Czy nie ma od razu przeciwników, widzicie? Chcę być tutaj pierwszy. Na pewno będzie awans, a zostało 2 godziny i 12 minut. Widzicie. Dostaniemy 20 bryłek. Jak się robi atak, to się idzie tędy zawsze. Żeby zabić obrońcę na stacji. Tutaj. I w elektrowni. Bo jak tego nie zrobicie, to prądu nie odetniecie. Tak mi mówili. I też on wieży nie zbudował, widzę. Strażniczej. U nas jeszcze trochę brakuje. Może w tym miesiącu jeszcze zbudujemy coś, zobaczymy. Czasami tutaj tych wrogów nie ma, a czasami są. W niższych ligach, tutaj dywizjach to nie ma przeciwników, a wyższych to na pewno są i więcej. Zrobimy jeszcze jeden atak. Kupię za 400 srebra. Tutaj widzicie. Dostał dynamit i knajpa. Pójdziemy do drugiego. Kupimy. Tutaj dostaniemy 20. Będziemy mieli 71. Trzeba jeszcze zrobić jeden atak. Jestem w dywizji brąz 2. No brąz 2. A najwyższa dywizja to jest najwyższa dywizja brąz 2, a później najwyższa to jest srebro 3. Brąz 1 to może jeszcze przejdziemy, a później już będzie coraz gorzej. Dobra. Kupimy tą mapkę. Atak zrobimy. Widzicie, ps, interesuje Cię informacja o konkretnych sojuszach, no to rozmawiasz z odpowiednią osobą, ale te informacje będą kosztować. Tutaj widzicie 400, potem 600. Już kupiłem, tutaj widzicie 600. Jest.
Tu też nikogo nie ma, widzicie. GrizSkinners. Od 20 do 72 bryłek dostaniemy. Pewnie będzie awans i będzie pierwsze miejsce. Zapewne tak. Bym mógł tu inną trasą iść, ale lepiej tędy. Nie ma tutaj też wrogów. Gdzie widzicie barak, stację ma zbudowaną. Zawsze tutaj się kradnie dynamit z kopalni tutaj i bryłki złota. Widzicie, elektrownia zbudowana też u niego. Nie jest strasznie, tylko trzeba się nauczyć tych ataków robić. Ja przyznam się, raz zginąłem, bo epickie miał wyposażenie gość i padłem. Za wolno się leczyłem. Tych bandaży nie używałem, jak one się nazywają. Maści, no maści lepsze tutaj się używa. Westland. Tymi naparami to od razu dead. I pierwsza śmierć jak moja była. Tutaj widzicie? I okradłem dwa sejfy. I dostaniemy albo od 20 do 72 bryłek dostaniemy. No to losuję pewnie. Tutaj dostaniemy 20. A tutaj pewnie ma ten gość. Bryłki już płyną, to 20 temu, a tutaj to różnie. Tu widzicie. Na pewno będzie awans, tylko jeszcze nie wiem o ile. Na pewno będzie pierwsze miejsce. I dostaniemy ze surowców, widzicie. 40 surowców, zasoby sojuszu, zasoby to ulepszenie budynków sojuszu. 40. Mhm. Jaki mam czas w ogóle? 6 minut. Widzicie. Dobra. I zaraz sobie skończymy odcinek. Obecną chwilę rozmnażam sobie nadal rysie. I zacząłem wilki szare. Szara wilk alfa mnożyć. Rozmnażać sobie pomału.
Tutaj można zobaczyć osiągnięcia. Przynęty. Czy mi tutaj zostało rysie w kategorii czwartej? Przynętę odblokować i piątej. Tutaj później wilki alfa. Pumy. Niedźwiedzie. I dziki. Mhm. Tak to się nic nie zmieniło. Ulepszyłem tutaj dom dla zwierząt. Mogę wsadzić. Trochę misek trzeba. Obory nie ulepszę, bo już surowce potrzebuję. Widzieliście. W tym odcinku dowiedzieliście, jak się robi atak, ale takiego nie było ataku. Nie było przeciwników. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!